Słowa z Ewangelii według świętego Jana. A oto znów przemówił do nich Jezus tymi słowami. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Rzekli do niego faryzeusze: Ty sam o sobie dajesz świadectwo. Twoje świadectwo nie jest prawdziwe. W odpowiedzi rzekł do nich Jezus: Nawet jeżeli ja sam o sobie daję świadectwo, to świadectwo moje jest prawdziwe, bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie ani skąd przychodzę, ani dokąd idę. Wy osądzacie według zasad tylko ludzkich. Ja nie sądzę nikogo. A jeśli bym nawet sądził, to sąd mój jest prawdziwy, ponieważ nie jestem sam, lecz ja i ten, który mnie posłał. Także w waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Oto ja daję świadectwo o sobie samym oraz zaświadcza o mnie Ojciec, który mnie posłał. Na to powiedzieli mu: Gdzież jest twój Ojciec? Jezus odpowiedział: Nie znacie ani mnie, ani mego Ojca. Gdybyście mnie poznali, poznalibyście i mojego Ojca. Oto Słowo Boże.
Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Myślę, że już te słowa wystarczyłyby, aby przemienić świat, aby przemienić ludzkie serca. Ale ludzie zamknięci są na prawdę i zamknięci są na światło. I to, że teraz mamy tak wiele ciemności wokół siebie, że dzieje się tyle zła, to jest właśnie skutek tego, że świat odrzuca Jezusa, który jest Jego światłością. Bez Jezusa zapada ciemność, ciemność duchowa, ciemność grzechu. Ludzie, odrzucając Boga, żyją właśnie w takich ciemnościach duchowych. Nawet sobie nie zdają sprawy, że właśnie te ciemności duchowe, których doświadczają, to są właśnie te ciemności, jakie panują też tam, gdzie nie ma Boga, gdzie przebywają ci, którzy Go odrzucili.
I tak jak Żydzi podjęli dyskusję z Jezusem, od razu zaczęli podważać te słowa, że jak on może takie słowa mówić, że sam daje o sobie świadectwo. Tak teraz też jest wielu dyskutantów, którzy dyskutują, wszystko podważają, na wszystko mają kontrargumenty. Ponieważ Jezus został sprowokowany do tej dyskusji, to zaczyna mówić o Ojcu. Bo tak jak właśnie było w prawie żydowskim, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe, więc odwołuje się do Ojca, który świadczy o nim, którego naukę przekazuje i czyni wszystko to, czego nauczył się od Ojca. Ale te słowa nie były przekonujące dla nich, one były dla nich obrazoburcze. Bo znaczyły, że Jezus przez to mówił, że jest sam Bogiem, że jest Synem Bożym. Nie mogli tego znieść. I teraz po 2000 lat, chociaż wszystko już się dokonało i wszystko, można powiedzieć, zostało powiedziane, ciągle dokonuje się ten sam spór między ludźmi i ta sama walka, można powiedzieć, też w sercu człowieka, bo każdy musi sam dokonać wyboru. Jeszcze tu za życia, a potem ma tą ostatnią szansę jeszcze w momencie śmierci. Za kim się opowie? Czy przyjmie tą światłość, którą jest Chrystus? To jest prawdziwa walka na śmierć i życie. Jezus poprzez swoich świętych w różnych prywatnych objawieniach pokazuje cierpienia swego serca z tego powodu, że dokonał tak wielkiego dzieła, dzieła zbawienia, oddał swoje życie za każdego człowieka, a tak wielu go odrzuca. Tak wielu nie chce skorzystać z tego daru, bezcennego daru, powrotu w bliskości z Bogiem, to, co utraciła ludzkość, co miała w raju.
utraciła, ulegając grzechowi, ulegając podszeptom szatana. Ale Jezus właśnie zmazał ten zapis dłużny, zapis naszych grzechów, każdego z nas. I na nowo otworzone zostały bramy raju. Wystarczy tylko chcieć, wystarczy zapragnąć, aby już tu na ziemi doświadczać tej bliskości miłości Boga, a potem cieszyć się nią już w wieczności, na zawsze. W tych dniach bądźmy blisko serca Pana Jezusa, aby Go pocieszać, aby pokazać, że jesteśmy Mu wierni, że pragniemy z Nim dzielić Jego smutek i Jego cierpienie. Chwała Panu.